Na wstępie mam do Was pytanie. Jaki tytuł nosi najbardziej mizoginistyczna, straszna i obrzydliwa książka, jaka kiedykolwiek powstała? To oczywiście Malleus Maleficarum, czyli Młot na czarownicę. Być może ten niesławny tytuł obił się Wam o uszy, ale czy wiecie, że ta książka, dysputa lub, <laughs> jak kto woli, poradnik, ukształtowała Europę późnego średniowiecza i okres wczesnej nowożytności, tworząc podłoże dla masowych procesów o czary, które miały miejsce w kolejnych stuleciach. Słuchajcie, książka, którą właśnie trzymam w dłoniach, stała się wręcz swoistym przewodnikiem dla łowców czarownic, inkwizytorów, ponieważ jest ona pełna instrukcji i zaleceń, które miały przyczynić się do identyfikacji, osądzania, torturowania i w końcu likwidowania domniemanych czarownic, czytaj najczęściej niewinnych kobiet. Obiecałam Wam odcinek o młocie na czarownicę przy okazji mojego filmu o procesach o czary w Polsce, a więc obietnicy dotrzymuję i zapraszam do oglądania odcinka o tej bardzo kontrowersyjnej książce. Przygotowałam też dla Was parę cytatów, które z pewnością podniosą Wam ciśnienie, także zapraszam do oglądania. Zanim jednak zaczniemy, chciałam Wam powiedzieć, że w sklepie czarymary.pl, który jest partnerem mojego kanału, znajdziecie różne wydania Młota na czarownicę, jeżeli macie ochotę i odwagę go przeczytać. Zarówno takie bardziej uwspółcześnione językowo, jak i bliższe oryginałowi z 1490 roku. Link do sklepu zostawiam Wam oczywiście w opisie i zapraszam na zakupy. Młot na czarownicę został pierwszy raz opublikowany bodajże w 1487 roku. Napisany miał zostać rok wcześniej. Autorami są podobno Jakob Sprenge oraz Heinrich Kramer. Nie bez kozery mówię podobno, ponieważ tak naprawdę nie do końca wiadomo, czy rzeczywiście brali oni czynny udział w tworzeniu traktatu. Duży znak zapytania stawia się przy pierwszym wymienionym przeze mnie autorze, ponieważ uważa się, że ten jedynie wsparł Młot na czarownicę swoim nazwiskiem oraz autorytetem w dziedzinie teologii. Obaj mężczyźni należeli do zakonu dominikanów i byli inkwizytorami. Młot na czarownicę, co może Was zaskoczyć zdaniem wielu badaczy w kwestii czarownic i czarów, nie jest niczym odkrywczym. Zaskoczeni? <laughs> W rzeczywistości tak samo szczegółową wiedzę na temat czarownic można znaleźć w księdze o tytule Formicarius z 1475 roku, czyli wiecie, została ona napisana ponad 50 lat przed Młotem na czarownicę, a której autorem jest zakonnik, bodajże również dominikanin, Johannes Nide. Mało tego, wiele z pomysłów i koncepcji przedstawionych przez autorów Malleus Maleficarum zostało po prostu zaczerpniętych lub zaadaptowanych z chociażby tej właśnie księgi. Zanim przejdziemy do samej treści Młota na czarownicę, to ważne jest w poznawaniu tej księgi zrozumienie czasów, kontekstu historycznego, w których ona powstawała. A był to XIV i XV wiek, a więc okres, kiedy strach przed czarami, czarownicami, demonami stał się szczególnie powszechny w Europie. To była wręcz paranoja, która w głównej mierze wynikała z wpływów Kościoła, który głosił, że rzekome czarownice zagrażają ludziom, mają działać na niekorzyść chrześcijaństwa, będąc narzędziem szatana. Na moim kanale znajdziecie odcinki, w których opowiadam o różnych wierzeniach z tamtego okresu, na przykład film o trzeciej w nocy, dlaczego jest to godzina szatana, czemu się wtedy budzimy, skąd się w ogóle przesądy na temat trzeciej w nocy wzięły. Jeżeli nie oglądaliście, to polecam, bo temat jest szalenie fascynujący. Link do filmu zostawiam Wam w opisie. Ludzie w tamtych czasach żyli w bardzo dużym strachu przed demonami i szatanem. Odpowiedzią na ten strach, jak możecie się domyślać, było powstanie Młota na czarownicę. Malleus Maleficarum po raz pierwszy został opublikowany, jak już wspominałam, w kraju rodzinnym Kramera w 1487 roku i został przekazany do Wydziału Teologii Uniwersytetu w Kolonii w tym samym roku, oczywiście w celu uzyskania jego poparcia, no <laughs> jakżeby inaczej. Celem inkwizytorów było dodanie sobie i swojemu dziełu wiarygodności i autorytetu, dzięki czemu Młot na czarownicę o wiele mocniej, intensywniej oddziaływałby na społeczeństwo. Jednak jestem pewna, że takiego impaktu nikt się nie spodziewał, bo ten średniowieczny traktat miał naprawdę ogromny wpływ na to, jak społeczeństwo postrzegało nie tylko czary, czarownice, ale przede wszystkim kobiety. Ta właśnie księga stała się podstawą dla przyszłych procesów o czary, kształtując wręcz kulturę strachu i prześladowania, która w niedługim czasie miała odcisnąć po prostu piętno na historii Europy. Ale też słuchajcie, trzeba przyznać jedną rzecz Młotowi na czarownicę, ponieważ była to jedna z pierwszych drukowanych książek, co świadczyło o rosnącym wpływie technologii druku na dystrybucję i udostępnianie informacji. No ale jednak niestety <laughs> wykorzystanie druku pozwoliło na szerzenie idei zawartych w Malleus Maleficarum na, jak możecie się domyślać, niespotykaną skalę, co bardzo mocno przyczyniło się do popularyzacji idei w niej zawartych. Ludzie oszaleli na punkcie tej księgi. Wyobraźcie sobie, że od 1487 roku, czyli od czasu pierwszego wydania Młota na czarownicę, aż do 1519 Została ona przedrukowana bodajże aż 12 razy, a pomiędzy 1574 a 1669 aż 16 razy. Współcześnie wciąż jest ona edytowana i tłumaczona i co parę lat, co paręnaście wychodzą jej odświeżone wydania. Jednak jej popularność nie zdołała ukryć kontrowersji, które po niedługim czasie od pierwszego wydania zaczęły krążyć wokół księgi. Choć księga zawierała aprobatę Wydziału Teologii Uniwersytetu w Kolonii, o którą tak starali się Dominikanie, którzy pisali tę księgę, która oczywiście sugerowała, że wydział wspiera publikację, powszechnie uważa się, słuchajcie, to jest mega ciekawe, że prośba Kramera o aprobatę została tak naprawdę odrzucona, a słowa umieszczone w księdze były w rzeczywistości oszustwem, falsyfikatem. To podważało autentyczność księgi, ale nie przeszkadzało w zdobywaniu popularności. A czy wiecie, że zaledwie 3 lata po pierwszej publikacji Młot na czarownicę miał być oficjalnie zakazany przez Kościół katolicki? Cóż, na niewiele się to zdało, ponieważ mimo zakazu nadal był powszechnie stosowany i szalenie popularny wśród inkwizycji. Składa się on z 3 części. Pierwsza omawia dowody na istnienie czarów, druga omawia ze szczegółami, jakich uczynków dopuszczają się czarownice i po co to robią, a trzecia opisuje, w jaki sposób zajmować się sprawą czarownic i heretyków oraz w jaki sposób doprowadzać ich do sądu, zarówno kościelnego, ale również świeckiego. Gdybyście zaczęli czytać tę książkę, szybko byście zauważyli, że zdaniem autorów czarownictwo, czarownice jest gorszym przestępstwem niż herezja i <laughs> że co wybitnie obrzydliwe, kobiety są bardziej podatne na wpływ diabła, zaś same czary, magia są opisywane jako mające swoje korzenie praktycznie jedynie w satanizmie, czczeniu diabła i wiążą się praktycznie tylko ze współpracą z demonami i oddawaniu się szatanowi. I tak z Młota na czarownicę wyczytamy, że najczęściej to kobiety są czarownicami, że wiele z nich jest również położnymi, żeby naturalnie mieć łatwiejszy dostęp do noworodków, no bo to z ich kości czarownice miały przyrządzać swoje wywary, szczególnie pewną maść dającą rozkosz, do której przepis dostały od samego diabła. Możemy wyczytać, że celem czarownic jest zamienianie mężczyzn w bestie, pozbawianie ich narządów, sprawianie, żeby tracili głowę przez pożądanie, sprowadzanie ich na złą drogę pokuszenia. No słuchajcie, ta książka to mizoginizm w czystej postaci. A teraz posłuchajcie kilku cytatów, które specjalnie dla Was przygotowałam. Kobieta złożyła szatanowi przysięgę, że po 7 latach odda mu swoją duszę i ciało. Jednak miłościwy Bóg sprawił, że w 6. roku pojmano ją i na stosie spalono. Mniej niebezpiecznie jest przebywać z lwem lub smokiem niż z niegodziwą kobietą. Kolejny piękny cytat. Wszelkie zło jest nieskończenie małe w porównaniu ze złem kobiety. Znamy jeszcze taką żywą, lecz oskarżoną o czary, która w czasie owego uniesienia szeptała takie oto słowa. Wymieć mi zadek językiem. Słuchajcie tego. Podobną rzecz wspomina święty Grzegorz w dialogach. Napisał on o pewnej mniszce, która zjadła sałatę, zanim się przeżegnała. Oczywiście nawiedził ją szatan. Na tym absurdalnym fragmencie zakończmy. Jeżeli chcielibyście film, w którym czytam różne fragmenty Młota na czarownicę, to dajcie znać w komentarzu. Tymczasem no, musicie przyznać, że wszystkie te cytaty, ale szczególnie ten ostatni, jest wręcz irracjonalny, ale dla ludzi żyjących w czasach inkwizycji były one traktowane śmiertelnie poważnie. Przestępstwo bycia czarownicą było wtedy postrzegane jako realne i dotkliwe zagrożenie, a osoby podejrzane o praktykowanie czarów były prześladowane, poddawane brutalnym, nieludzkim torturom oraz procesom sądowym. Dokładne opisy takich procesów możemy przeczytać w trzeciej, ostatniej części Młota na czarownicę. Młot na czarownicę dołożył swoją ogromną cegłę do popularyzacji procesów czarownic i działań inkwizycji w Europie. Mówiłam to już niejednokrotnie, ale warto wspomnieć to raz jeszcze. Wiele osób straciło życie z powodu fałszywych oskarżeń o czary, które były po prostu nieuzasadnione, wspierane jedynie poprzez treści obrzydliwej księgi, która uznawana jest za jedną z najkrwawszych, jakie kiedykolwiek powstały. Ten film zaczęłam pytaniem i pozwólcie, że również nim go zakończę. Tak wiecie, do rozważenia. No bo niegdyś ludzie szukali demonów, szatana, manifestacji piekielnych sił w innych ludziach czy grupach społecznych. Czy nie było podobnie chociażby podczas II wojny światowej, kiedy to ludzie uprzedzali się i nienawidzili pewnej grupy społecznej? Świat idzie do przodu, rozwijamy się, ale filozofia Młota na czarownicę wraca do nas w różnych, bardziej uwspółcześnionych postaciach. Nie sądzicie? Warto poznać historię Młota na czarownicę, jego treść, chociażby poprzez oglądanie tego odcinka, żeby po prostu dotknąć kawałka historii ludzkiej bezwzględności. Dlatego bardzo się cieszę, że dotrwaliście do końca dzisiejszego odcinka, a jeżeli film się Wam podobał, bardzo proszę o kciuka do góry, a jeżeli nie subskrybujesz mojego kanału, to również się do tego gorąco zachęcam. Sama jestem czarownicą, I na moim kanale znajdziesz wiele magicznych treści, o wiele bardziej pozytywnych niż ten film. Czekam na Wasze komentarze i do zobaczenia już niedługo.